Siemanko, z tej strony Antek i dzisiaj pokażę wam, jak wpuścić bota na swój serwer Discord. I tak, te boty będą na przykład ogłaszać konkurs, że jest na serwerze Discord, albo na przykład będą ogłaszać na przykład ogłoszenia różne, albo banować graczy, jak coś na przykład napiszą na jakimś tym. No to na początek musimy najpierw stworzyć serwer Discord. Oczywiście wszystkie linki do wszystkich rzeczy omówionych na filmie macie oczywiście w opisie. Discord się już odpala. Dobra, tworzymy nowy serwer. Stwórz swój własny dla klubu lub społeczności. I możemy dać na przykład serwer o nazwie, nie wiem, subskrybujcie, subskrybujcie. Dobra, stwórz. No i dobra, na przykład tak, tutaj mamy ogólny i zmienimy sobie jego nazwę na przykład kanał 1. Ok. Dobra. I tutaj będzie, no dobra, może być już ogólne. I dobra, i teraz na przykład zrobimy coś takiego, że wchodzimy na stronę, którą macie link w opisie. Możecie też stąd wziąć. To jest stronka do botów. I na przykład tak, klikacie konfiguracja bota i musicie stworzyć sobie konto tutaj. I ja wam nie będę tego pokazywać, bo ja już się zalogowałem i nie pokażę wam, bo tam jest moje hasło, e-mail, to więc przejdźmy już do konfiguracji. Dobra. Patrzymy, o, mamy serwer, subskrybujcie. I ja jestem właścicielem serwera. Teraz dodaj bota klikamy. Kontynuuj. Autoryzuj. Musimy potwierdzić, czy jesteśmy człowiekiem. I tak, kliknij wszystkie obrazy zawierające zwierzę. Dobra. O. Ktoś się prześliznął na serwer. Właśnie. Dobra, i teraz tak. Mamy już tego bota wgranego i teraz jak sobie tu wejdziemy, to mamy Start it bot. I teraz możemy sobie najpierw zmienić jego nazwę, żeby on inaczej wyglądał. Nazwę się tak robi: ustawienia serwera, członkowie, start it i on ma ten start it taką tą. Albo dobra, niech będzie start it. I teraz tutaj klikamy zmiana pseudonimu i możemy na przykład dać bot serwerowy.
Ok, no i mamy bota serwerowego. I teraz tak, możemy na przykład powitania. I do tego, bo to będą powitania i pożegnania. Zrobimy coś takiego, że tak, że tutaj kanały tekstowe i to będzie powitania. Powitalnia na przykład. O. I drugim kanałem będzie ten, żeby się pożegnać. Czekajcie. Dobra, pożegnalnia. I dobra. Teraz tak, tutaj mamy, musimy zablokować, żeby nie można było pisać. Edytuj kanał, uprawnienia. I teraz szukamy wysyłania wiadomości. I tutaj tak, zaznaczamy to wszystko na krzyżyk. Dodawanie reakcji też nie jest dozwolone, to też, bo to jest akurat ogłoszenie. I tutaj już dalej klikamy to, to, tak, zapisz zmiany. Ok, teraz możemy sobie z tego wyjść. No i już na pożegnalni możemy pisać my, ale inni nie mogą już pisać, bo my jesteśmy właścicielem. I teraz ja sobie usunę tę wiadomość. I tak, zawsze jak <clears throat> bot będzie pisał, to on będzie pisał tak inaczej trochę, ale zrobimy coś takiego, że powitalnia też musi być zablokowana. Uprawnienia. I teraz tak, to nie. O, i tutaj zaznaczamy tak samo jak w tamtym, czyli na wszystko na nie. O, to też nie, to też nie, też nie, to też nie. No i to też nie. No i to. I to tak. Zapisz zmiany. Wychodzimy, no i dobra. I teraz tak, wchodzimy sobie w wyszukiwarkę i powitania. Zaznaczamy na tak. Teraz powitanie użytkownika. Nowa konfiguracja, klikamy. Nazwa kanału. Do jakiego kanału ma być ta wiadomość, czyli na powitalnię. Treść wiadomości, o. I zrobimy coś takiego, że tak. Że tutaj będzie nam pisać napisz autora na przykład, ale to nie trzeba tego robić. Napiszemy na przykład tak. Użytkownik i tam na dole wstawimy jego nick. O.
Wszedł, albo nie wszedł, bo to wszedł, to by musiało się cały czas wyświetlać, tylko o, dołączył. Dołączył na serwer i tutaj możemy nazwę serwera dać. Informacja o nim, informacja, na przykład liczba członków. No i klikamy liczba członków serwera. Stworzyłeś konto w. No i tutaj będzie, kiedy ten ziomek stworzył konto. No i tak. I teraz witamy cię. Pozdrowienia. No i tutaj nazwa serwera. Czyli subskrybujcie. I dodamy obrazek powitalny. To jest mój ten. O, i możemy sobie taki obrazek zrobić na taką jakąś ramkę. Ja wezmę taką. I tak, o co tu chodzi? Aha, dobra, okej, już rozumiem. Teraz będzie tak. Będzie pisało: witaj na serwerze. Na serwerze. Musimy to zaznaczyć. No i nazwa serwera. Witaj na serwerze. Subskrybujcie. No okej. Witaj na serwerze, subskrybujcie. Okej. Dodamy aktualnie członków. No i liczba członków. 30. Ale to tak nie możemy zrobić, bo to już jest za długo. O, witaj na serwerze, subskrybujcie. Drugą linię, o, drugiej linii dodamy aktualnie członków. Liczba członków serwera 300? No ale okej, dobra. I teraz tak, klikamy krzyżyk, zapisz zmiany. No i mamy. I teraz, o, tutaj mamy coś takiego. I tak, i możemy, jak sobie opuścimy ten serwer, znaczy nie opuścimy, tylko po prostu nowych graczy to by po prostu ten powitało. I jest jeszcze pożegnalnia.
I w pożegnalni możemy też dodać pożegnanie użytkownika do pożegnania i na przykład użytkownik, tutaj tak samo jak w tamtym, albo to usunę i coś takiego. To jest z hashtagami, żeby było. Opuścił serwer. Może jeszcze wróci, tak napiszę. Dobra. Pozdrowienia. No i tutaj nazwa serwera, ok. Teraz może być. I teraz tak. No i mamy. I tego jeszcze tutaj nie widać, no bo ja nie mogę stąd wyjść po prostu. Bo jestem adminem, no i nie mogę stąd wyjść. Mamy subskrybujcie, no i jakbym wyszedł, to by się pojawiła inna informacja. I teraz tak, zrobimy coś takiego, co będziecie teraz widzieć. Czyli na przykład automod. Zrobimy coś takiego, że wyrzuca gracza, kiedy użytkownik... Nie. Zrobimy... To nie, ale mamy antycaps. Co to robi? Dobra, nie, to jednak nie. Linki to nie, emoji, o, flood to chyba będzie. Tak, to będzie chyba flood. Nie, to nie jest flood. O, infinity, to jest na pewno infinity. Jak? Nie. Nie, to nie jest też to. Zobaczymy. Spoiler. O, to jest to. I na przykład antyprzekleństwa. No i na przykład napiszemy elo przez 2. I teraz zrobimy tak. Elo. No i teraz jak wyjdziemy, zapiszemy zmiany. Napiszemy elo. Aha, nas nie wyrzuci, bo ja jestem adminem, zapomniałem. Mnie nie wyrzuci. Ale innych będzie to wyrzucać po prostu.
Ale mamy jeszcze tutaj na przykład konkursy. Nowy konkurs i na przykład to będzie na kanale konkursy. No. Konkursy. Musicie go oczywiście zablokować, żebym nie mógł pisać. I teraz tak. Konkursy. Jeden, tutaj dajemy. No i datę, kiedy chcemy, nie wiem, na przykład. Dobra, może być to. I nie 14:17, tylko 14:30. Dobra. I teraz tutaj damy na przykład tak. Uczestnicz w konkursie. Dobra, sobie to skopiuję, bo mi się nie chce pisać, a zaraz ten konkurs wystartuje. Ok. To też usunę. Jezus, nie ten przycisk. O, dobra. No i ten przycisk będzie taki na przykład, żeby można było... O, dołącz. Albo uczestnicz. Ok. Nagrody, exto. Dobra. Pieniądze dodamy 150. Exp to będzie raz, 2, 3, 4, 5, 6 milion. 5 milionów. No i dobra. Na tym samym kanale będzie wygrał. Ok, teraz wchodzimy, zapisz zmiany. Dobra, i za minutę powinien być w konkursach nowy ten. Powinien być zaraz nowy konkurs się pojawić. No to czekamy. A ja wam przez ten czas pokażę jeszcze różne rzeczy. Na przykład możemy tak, autokanały. Jak to klikniemy, to tak. Przechodzimy na Discorda, kanały głosowe na przykład, Voice, i damy coś takiego. Twój kanał. Twój kanał. Teraz wszyscy co tutaj wejdą, będzie ich przełączało na ich kanał, który im się zrobi. O, i tutaj mamy nowe coś w konkursach. Nie, jeszcze nie. Co jest z tym botem? Czemu ten bot nie działa? Coś mi się z tym botem popsuło, bo on teraz... A! Muszę zapisać jeszcze zmianę. O! Jest. Uczestnicz w konkursie. <laughs> Cały czas to samo. Uczestnicz. O! No i dobra, jestem. No i jestem w tym konkursie i teraz mogę po prostu w nim uczestniczyć. Bo trzeba jeszcze zmiany zapisać.
I zrobimy coś takiego, że jak się dołączy na twój kanał, halo, to wtedy będzie robić własny kanał. Żeby ktoś miał własny kanał. No i tak, kanały. Kanał, twój kanał. 0 będzie tutaj. I nowy kanał to będzie kanał. No i nick gracza. Kategoria. Kanały głosowe. Limit członków to będzie 2, dobra. Albo minus 1. A nie, nie, nie da się, dobra. To bez limitu członków. No i dobra, tutaj możemy dać panel sterowania tym. Wtedy właściciel tego kanału dostanie panel sterowania, nie? No i dobra, teraz zapisujemy zmiany. Zapisz zmiany. Zapisano. Dobra, i teraz jak wejdę w twój kanał. O! I udało się. No i mamy. Tutaj mamy mój kanał się stworzył. I teraz ja w wiadomościach teraz dostałem z Discorda, że jak wejdę sobie tu. A jeszcze raz muszę to zrobić, ja się rozłączę. O. Twój kanał. O, i dostałem panel sterowania tym kanałem. No i dobra, i na przykład możemy dać kick user, no i można kogoś skickować, na przykład mnie. O, i mnie wywaliło. Można różne rzeczy dawać, na przykład bana komuś. Tak to właśnie wszystko wygląda. No i teraz tak, na przykład możemy jeszcze do bota dodać logi. No i tu są różne logi. O, auto odpowiedzi można dać. No i tak, narzędzia. To są komendy po prostu. O, zarządzanie rolami. Możemy dać self role. Aha, to nie to, tylko auto role. Tak, to jest auto role. I teraz tak, role dla nowych członków to będzie na przykład start. Powiedzmy, zrobimy rolę użytkownik, bot. No i już, dobra. Jeszcze z ulepszenia, dobra. Ok, i dodajemy coś takiego. Ustawienia serwera, role, tworzenie ról i tutaj dodamy tak, bot. Dobra, mamy bota. I teraz jeszcze dodamy do bota boostera. Jak ktoś nam wykupi booster. Ten. Booster. Ok, no i jeszcze damy. Ja już mam wszystko, dobra. A nie, jeszcze użytkownik.
U. Literka U to będzie użytkownik. No i dobra, i teraz tutaj, teraz tak, role dla, znaczy, role dla nowych członków to będzie użytkownik. Role dla nowych botów to będzie bot. I jeszcze start it, bo to jest to samo. Role dla nowych osób to też będzie U. Role dla, o, i tutaj będzie role dla osób, które nadają dodatkowe role swoim boosterom, aby im pokazać, jacy są wspaniali. No to tutaj booster. Tutaj damy start it, jak też będzie z tego. O, zapisz zmiany. No i teraz jest wszystko git. Teraz każdy ma rolę użytkownik, jak wejdzie na serwer pierwszy raz. I teraz mamy osadzenia. I możemy tak, na kanał. Zrobimy sobie kanał, który będzie się powiedzmy nazywał czat. O, można sobie czatować. I tutaj będzie coś takiego, że na czat. O. I będzie tak, że to wygeneruje nam taką wiadomość, na przykład elo. Dobra, subskrybuj Antek Games, Antek Games. Pamiętajcie, aby subskrybować po więcej takich filmów. I zbliża się playlista dziwne rzeczy wyłapane na filmach różnych youtuberów. To będą dziwne rzeczy wyłapane na filmach. I tak, tutaj damy jeszcze na przykład i daj lajka. Pamiętaj. Ok. No to jest już wszystko. I teraz wychodzimy. Zapisz zmiany. O, dostaliśmy. I na czacie dostaliśmy bot serwerowy Elo. Subskrybuj Antek Games i daj lajka, pamiętaj. No to właśnie, no to prawda, musicie subskrybować. Koniecznie. Dobra, no i tak właśnie będzie wyglądać wasz serwer już lepiej niż taki zwykły bez botów. I są zgłoszenia tickety, ale to trzeba sobie kupić Start It Plus. No i to niestety kosztuje 13 zł za miesiąc. No ale dobra, pamiętajcie, że trzeba kliknąć przycisk subskrybuj, który macie tutaj. Ja nie mam go, bo nie mogę się sam subskrybować. Klikacie subskrybuj, like, dajecie lajka pod filmem jakimś, obojętnie jakim, możecie dać pod wszystkimi lajka, no i wtedy po prostu będziecie lepsi.
No, nowym filmem jest ten. Jakby co. Wideo ostatnie to jest, było to. No i playlista. Mam playlistę. O, jeszcze jej nie ma, bo jeszcze jej nie zrobiłem, ale ja mam prywatne różne playlisty, ale dobra. No i tak będzie właśnie wyglądał wasz serwer, od razu lepiej. No, na przykład damy ekonomię albo poziomy, dobra. Będziemy mieli poziomy tutaj graczy, o tutaj, o. I oni będą nagrody, albo nie, tego już nie dajemy, zapisz zmiany. O. No i dobra, gdzie to się wyświetla? Nie wiem, gdzie to się wyświetla, ale no gdzieś na pewno. Nie, ja nie wiem, gdzie to się wyświetla, może tutaj? Nie. To chyba nie działa. No ale dobra. Zrobimy na przykład moderacja, o. Gdzie są różne komendy, które można zrobić. Na przykład mute i unmute. I robimy tak. Ukośnik mute. A, to chyba ta komenda nie działa, bo ja muszę najpierw to odpalić. No właśnie. O, no i teraz ukośnik mute. Antek, antek. Nie no, ja nie wiem, jak to działa, ale ukośnik. A, dobra, tutaj mamy. A, bo ja muszę tam jeszcze zezwolić chyba na te komendy chyba. A, kanał logów, dobra, czat. No i teraz zapisz. O, i teraz na czacie będę mógł. Mute, spróbuję teraz antek. A, bo jestem na powitalni, dobra, czat. Antek na 1 sekundę. To w ogóle nie działa. Ja nie wiem, czemu to nie działa. Poczekaj. Mute. Antek. Może trzeba wpisać prawdziwe to. Antek Games. I teraz mogę dalej. Dobra, ja nie wiem, jak to działa, ale coś tam na pewno działa. Moderowane kanały na przykład. Ale mamy ekonomię, możemy dodać pieniądze na ten serwer. Na przykład symbol waluty, to będzie na przykład coś takiego. No i 5 dostaniemy. No i tutaj dajmy też 5.
Sklep, o, ukośnik shop. Dobra, i możemy dać. O, co? Co takie rzeczy są? Okej. Zobaczmy, ukośnik. A, shop. Shop. Tylko że gdzie jest ten shop? Konfiguruj przedmioty. A, musimy dać jeszcze przedmioty. Item 1. Okej, kategoria przedmiotu, nie wiem, bytnie co? Bot. Wymagania, aby kupić przedmiot. Użytkownik na przykład. A zobaczmy, czy niby teraz będzie ukośnik. O, to dalej nie działa. Jakie to są w ogóle te? No jest ten. Dobra, i możemy dodać sobie, kogo mamy zbanować. Znaczy kiknąć. Nara. <laughs> A, bo ja się nie mogę wyrzucić sam. Bo ja mam tego, ja mam gwiazdkę tutaj, ja jestem tego, ale to po prostu działa na innych graczy, którzy nie mają właściciela. Dobra, to by było już na tyle. Pamiętajcie o subskrypcji i lajku. O, łapka w górę musi być zawsze. No i dobra. Ja się z wami żegnam. Pa. Dobra, ale pamiętajcie, aby tą subskrypcję no jednak zostawić. To więc ja już teraz się na serio z wami żegnam. Na.